Święta Teresa od Jezusa. Twierdza Wewnętrzna. Czyta Andrzej Gmiterek. Mieszkanie trzecie. Rozdział pierwszy. Cóż teraz powiem tym, którzy z łaski i miłosierdzia boskiego odnieśli zwycięstwo w tych bojach i przez wytrwałość weszli do mieszkania trzeciego? Powiem im z psalmistą: błogosławiony mąż, który boi się Pana. Wielka to łaska, że Pan w boskiej dobroci swojej dał mi pomimo tępoty mojej w tych rzeczach zrozumieć znaczenie tego wiersza i jego do tego, o czym w tej chwili mówię, zastosowanie. Pewno, że słusznie błogosławionym zwać możemy tego, kto wszedł do tego trzeciego mieszkania, bo jeśli w nim wytrwa i nie cofnie się, bezpieczną, o ile nam sądzić o tym wolno, idzie drogą zbawienia. Poznajcie z tego, siostry, jak wielką to i ważną jest rzeczą przebyć zwycięsko te walki, o których mówiłam. Bo mam to za rzecz pewną, że kto tak zwycięży, tego Pan żadną miarą nie omieszka utwierdzić w bezpieczności sumienia, co niemałym zaprawdę jest dobrem. W bezpieczności powiedziałam, ale źle się wyraziłam. Bezpieczeństwa nie masz dla nas w tym życiu. Stąd też mówiąc, że kto walki one zwycięsko przebył, ten bezpieczną idzie drogą zbawienia. Dodałam to zastrzeżenie, którego zawsze i bez wyraźnej o nim wzmianki dorozumiewać się macie. Bezpieczną idzie drogą zbawienia, jeśli nie cofnie się i wszczętej sprawy dobrej nie porzuci. Wielka to nędza życie nasze na tej ziemi. Podobniśmy do oblężonych w mieście, którzy mając nieprzyjaciela tuż pod bramą, ani spać, ani jeść nie mogą. Tylko z bronią w ręku, w ciągłej, we dnie i w nocy, żyjąc czujności i trwodze. By snać nieprzyjaciel znienacka ich nie podszedł i nie otworzył sobie wyłomu w murach twierdzy.
O Panie mój i jedyne dobro moje, jak chcesz, byśmy kochali to życie, takie nędzne, od którego niepodobna nam było nie pragnąć i nie prosić Ciebie, byś nas wybawił. Gdyby nas nie wstrzymywała nadzieja, że może jeszcze będzie nam dane oddać je dla Ciebie w ofierze, albo przynajmniej całe, do szczętu, na służbie Twojej je strawić. Gdybyśmy przede wszystkim nie mieli tej pewności, że taka jest wola Twoja, czy byśmy nędzę tego życia cierpliwie, póki się Tobie podoba, znosili? O jakże ochotnie, gdyby to się zgadzało z wolą Twoją, powiedzielibyśmy za świętym Tomaszem, umrzyjmy z nim. Bo cóż to innego? Jeno śmierć wielokrotna i ciągła, w każdej chwili umieranie, żyć bez Ciebie. I do tego jeszcze w tej nieustającej obawie, że póki żyjemy, zawsze jeszcze możemy stracić Ciebie na wieki. Dlatego powiadam, córki, że jedyne szczęście i ubłogosławienie, o jakie nam prosić należy, jest to, byśmy już znaleźli się w bezpieczeństwie zupełnym z błogosławionymi. Bo wśród trwóg i obaw tego wygnania w czym innym może podobać sobie, kto wszystko upodobanie swoje ma w tym, by spodobał się Bogu. I zważcie, że byli święci, którzy w takimże jak my i wyższym jeszcze stanie żyjąc, przecie popadli w grzechy ciężkie. A żadnej nie mamy pewności, czy Bóg, gdybyśmy zgrzeszyli jak oni, zechce nas podźwignąć, jak ich podźwignął. I takiej jak im użyczyć łaski, tej szczególnej łaski mówię, którą daje wybranym, ku naprawieniu grzechu pokutą. Cała drżę, upewniam was, córki, w chwili, gdy to piszę, i sama nie wiem, jak to piszę i jak jeszcze żyję. Taki mnie strach ogarnia na samo wspomnienie, a przychodzi mi ono bardzo często, tej straszliwej niepewności. Proście go za mną, córki, by zawsze raczył żyć we mnie boską obecnością i łaską swoją, bo bez łaski i obecności Jego, jakie może być dla mnie bezpieczeństwo po życiu tak źle użytym, jakim jest życie moje?
Nie smućcie się tym, co tu mówię. Jak nieraz widziałam smutek na twarzach waszych, gdym wam czyniła podobne niegodności mojej wyznanie. Nie dziwię się temu, że ono wam jest przykrym, bo chciałybyście i słusznie, bym była wielką świętą. Chciałabym i ja, ale jaka na to rada, kiedy sama z własnej winy mojej takiego szczęścia siebie pozbawiłam? Z własnej jedynie winy mojej, bo na Boga skarżyć się nie mogę, by kiedy przestał użyczać mi łask dostatecznych ku temu, aby się spełniło ono życzenie wasze. Nie mogę o tym mówić bez serdecznych łez i wstyd mnie wielki, że siedzę tu i piszę i nauczam was, od których raczej sama bym uczyć się powinna. Ciężkim zaiste było mi w tym razie posłuszeństwo. Niechże Pan ze względu na to, że jedynie dla miłości i chwały Jego spełniam rozkaz mi dany, raczy przynajmniej to sprawić, byście wy z roboty mojej miały jakikolwiek pożytek. A zatem i wstawiły się do Pana za tą nędznicą, by jej odpuścił tę zuchwałość, że takiego zadania podjąć się śmiała. Wiadomo dobrze boskiej wielmożności Jego, że jedynie w miłosierdziu Jego mogę pokładać nadzieję. I kiedy już tego znieść nie mogę, że byłam i jestem taką, jaką jestem, nic mi nie pozostaje innego, jeno uchwycić się mocno tej jedynej nadziei i uciec się z ufnością do zasług Syna Jego i Najświętszej Panny, Matki Jego, której habit pospołu z wami niegodna noszę. Dzięki czyńcie Panu, córki moje, że jesteście prawdziwie tej Pani Świętej córkami. Taką matkę dobrą i litościwą mając w niebie, już nie potrzebujecie się rumienić z tego, że taką grzeszną matkę macie na ziemi. Naśladujcie świętych przykładów tej matki i pomyślcie, jaka to musi być wielmożność tej pani i jak wielkie to szczęście mieć ją za orędowniczkę, kiedy nawet grzechy moje i taka głęboka nędza moja nie zdołały dzięki jej miłościwej nad tym świętym zakonem opiece zaćmić w niczym blasku świętości Jego.
Jedno tu wszakże dodaję słowo dla przestrogi waszej. Ani to, że żyjecie w takim świętym zakonie, ani to, że taką macie matkę, jeszcze wam nie daje bezpieczeństwa. Dawid był mężem bardzo świętym, a syn jego Salomon wiecie jak skończył. Nie polegajcie więc ani na tym, że w takim tu zamknięciu i umartwieniu żyjecie, ani na tym, że ustawicznie oddane modlitwie wewnętrznej takie macie ciągłe z Bogiem obcowanie, ani na tym, że tak tu jesteście odłączone od świata i takie czujecie w sobie do rzeczy światowych obrzydzenie. Dobre to wszystko, ale wszystkiego tego nie dość jeszcze na to, by wam wolno było odłożyć na bok wszelką bojaźń. A przeto ciągle miejcie w pamięci i głęboko wyryjcie sobie w sercu te słowa święte. Błogosławiony mąż, który się boi Pana. Sama już nie pamiętam, o czym mówić zaczęłam i daleko odeszłam od założenia mego. Ale gdy wspomnę o grzesznym życiu moim, skrzydła mi opadają i nic już dobrego powiedzieć nie zdołam. Wolę więc już na teraz zamknąć oczy na ten smutny widok niegodności mojej i wracam do tego, od czego zaczęłam, to jest do stanu tych dusz, które już weszły do mieszkania trzeciego. Niemałą zaiste, owszem, niezmiernie wielką łaskę Pan im uczynił, dając im szczęśliwie pokonać one pierwsze trudności. Takich dusz, sądzę, z łaski i miłosierdzia Bożego wiele jest na świecie. Gorąco pragną nie obrazić w niczym boskiego majestatu. Wszelkiego grzechu, choćby i powszedniego tylko, wystrzegają się. Radę spełniają uczynki pokutne. Mają swoje godziny wyznaczone do modlitwy i zebrania się w duchu. Czasu dobrze i pożytecznie używają. Ćwiczą się w uczynkach miłosiernych na wspomożenie bliźniego we wszelkiej potrzebie. Powściągliwe są i skromne w mowie i w ubraniu. Domem swoim, która go ma, pilnie zarządzają. Jest to niewątpliwie stan pożądany i nie widać, co by takim duszom mogło bronić dalszego, aż do ostatniego mieszkania postępu. Pan im pewno pomocy swojej nie odmówi, skoro zechcą, bo piękne takie usposobienie ich wewnętrzne czyni je zdolnymi do otrzymania wszelkiej łaski. A czy jest taka, o Jezu, która by nie chciała dostąpić tak wielkiego szczęścia, zwłaszcza kiedy już co było najtrudniejszego przebyła? Nie masz z pewnością żadnej takiej. Wszystkie jednomyślnie wołamy: chcemy, chcemy.
Ale słów samych nie dosyć. Potrzeba czegoś więcej nadto, aby Pan całkowicie wziął w posiadanie duszę. Tak i młodzieniec ony w Ewangelii, choć z taką zdawało się miłością pytał Pana o drogę zbawienia, na te słowa pańskie: jeśli chcesz być doskonałym, idź, sprzedaj wszystko, co masz, a pójdź za mną, odszedł smutny, bo chęć jego była w słowach tylko, a nie w woli na wszystko gotowej. Od pierwszej chwili, jak zaczęłam to pisanie o mieszkaniach duszy, młodzieniec ten ustawicznie stoi mi przed oczyma, bo i my dosłownie tak samo zachowujemy się jak on. Stąd po większej części pochodzą wielkie oschłości, jakie cierpimy na modlitwie. Zapewne, że mogą być i inne przyczyny. Nie mówię też tu o pewnych utrapieniach wewnętrznych, rzec by można nieznośnych, jakich bez najmniejszej winy z jej strony doznaje niejedna dobra dusza, a z których Pan zawsze ją wyprowadza z wielkim dla niej zyskiem. Nie mówię również o duszach podległych melancholii i innym tego rodzaju niemocom. Nie mówię wreszcie o skrytych sądach Bożych, w które tu, jak w każdym innym zdarzeniu, nie naszą rzeczą jest wchodzić. Ale pominąwszy te wyjątki, zwykłą, powtarzam, oschłości naszych przyczyną, w moim przekonaniu jest ta, o której tylko co wspomniałam. Dusze, o których tu mówię, mając tę pewną w sobie świadomość, że za nic w świecie nie dopuściłyby się grzechu, a są między nimi i takie, które gotowe wszystko wycierpieć raczej, niżby miały popełnić rozmyślnie jeden grzech powszedni, że nadto życie wiodą cnotliwe z czasu i mienia swego dobry robiąc użytek, z przykrością to znoszą, że drzwi do komnaty, w której przebywa król, jeszcze zostają przed nimi zamknięte. Choć poczytują siebie za lenników i dworzan tego króla i są nimi w istocie, tylko że i królowie tej ziemi wielu mają dworzan i lenników, a nie wszystkim otworzony jest wstęp na wewnętrzne pokoje królewskie. Wnijcie, wnijcie, córki, do własnego wnętrza waszego. Puśćcie mimo siebie maluczkie wasze dobre uczynki. Uczyniłyście tylko, coście powinne były uczynić. Tym samym, że nosicie imię chrześcijańskie i dużo więcej jeszcze z tego tytułu powinnybyście uczynić. Dość wam tego, że jesteście służebnicami Bożymi. Nie domagajcie się rzeczy wyższych, byście snać nie pozostały z niczym. Przypatrzcie się dobrze świętym, którzy zostali dopuszczeni do komnaty królewskiej, a obaczycie, jaka jest między nimi a wami różnica.
Nigdy nam to w myśli powstać nie powinno, byśmy po tylu grzechach, którymi obraziłyśmy Boga, mogły jeszcze choćby najgorliwszą służbą naszą na takie szczęście zasłużyć. O pokoro, pokoro! Nie mogę jakoś obronić się tej pokusie, bym tych, którzy tak wielkie rzeczy robią z oschłości swoich i z taką ciężkością je znoszą, nie posądzała o niejaki brak tej cnoty. Mówię tu o zwyczajnych oschłościach, jak to już wyżej zastrzegłam, nie o onych wielkich udręczeniach wewnętrznych, które są zupełnie czym innym i daleko większą mękę duszy sprawują, niż prosty tylko brak uczuć pobożnych. Doświadczajmy siebie, siostry moje, i pozwólmy Panu, niech nas doświadcza, jak to umie czynić. Choć my często na tych próbach Jego poznać się nie umiemy albo nie chcemy. Wróćmy jednak do tych dusz, taki dobry ład w sobie utrzymujących. Zobaczmy, co one czynią dla Boga, a łatwo przekonamy się, że my żadnego zgoła nie mamy powodu, który by nas upoważniał do utyskiwania na boskie nad nami zrządzenia Jego. Bo jeśli, gdy On nam mówi, co czynić mamy, jeśli chcemy być doskonałymi, my, jak ten młodzieniec w Ewangelii, odwracamy się od niego plecami i odchodzimy smutni. Cóż chcecie, by Pan na to uczynił, kiedy nie może inaczej wymierzać nagród swoich, tylko wedle miary naszej do Niego miłości. A miłość ta córki nie ma być czczym wytworem wyobraźni naszej, ale powinna się okazać w uczynkach. Nie sądźcie jednak, by te uczynki nasze były Bogu potrzebne. Bóg patrzy na serce i żąda tylko woli, stanowczo i bez podziału Jemu oddanej. Mogłoby się komu zdawać, że skoro nosimy habit zakonny i z własnej woli naszej go przywdziałyśmy, skoro dla miłości Pana opuściłyśmy świat i wszystko, co na nim posiadałyśmy, chociażby tego, co opuściłyśmy, nie było więcej nad to, co opuścił Piotr, gdy na głos Zbawiciela porzucił sieci swoje. Bo w oczach Pana ten wiele daje, kto daje wszystko, co ma. Że zatem tyle uczyniwszy, już dopełniłyśmy wszystkiego, co potrzeba. Zapewne, dobre to bardzo i wyborne usposobienie, jeśli kto w nim wytrwa i nie wraca się już ani pożądaniem, ani myślą nawet do owych gadów, które porzucił, wychodząc z mieszkania pierwszego. Niewątpliwie też, jeśli statecznie zachowa siebie w tym ogołoceniu i wyrzeczeniu się wszystkiego, osiągnie to, do czego dąży.
Ale jeden jest konieczny, zważcie dobrze tę przestrogę, do tego warunek. Ten mianowicie, by według nauki apostoła i samegoż Zbawiciela zawsze zwał siebie sługą niepożytecznym i nie wyobrażał sobie, jakoby Pan za służbę jego miał jaki obowiązek użyczenia mu tej łaski i dopuszczenia go do królewskiej komnaty swojej. By przeciwnie, im więcej za łaską pańską zdołał uczynić dobrego, tym bardziej względem niego uznawał siebie dłużnym. Cóż my możemy uczynić dla tego Boga tak hojnego, który umarł za nas i stworzył nas i daje nam byt i życie? Czy nie raczej za szczęście poczytywać to sobie powinnyśmy, jeśli dana nam jest możliwość wypłacenia się choć w cząstce jakiejś z tego, co winnyśmy mu za jego dla nas usługi? Z przykrością używam tego wyrazu, ale prawdziwie tak jest, bo jak sam mówi, nie przyszedł, aby mu służono, ale aby służyć. I całe na tej ziemi jego życie niczym innym nie było, tylko ciągłą dla nas służbą. I czy nie byłoby to wielką z naszej strony nieszlachetnością, gdybyśmy za takie jego dla nas poświęcenie, nic mu nie oddając nowych tylko łask i pociech od niego się domagali? Pilnie rozważajcie, córki, te kilka uwag, które tu, choć bez ładu i związku, bo jaśniej się tłumaczyć nie umiem, napomknęłam. Pan z łaski swojej da wam głębsze ich zrozumienie, abyście z oschłości waszych odnosiły pomnożenie się w pokorze, a nie trwogi i niepokoje, jak tego pragnie diabeł. Miejcie tylko pokorę prawdziwą, a bądźcie pewne tego, że Bóg, chociażby wam nigdy nie użyczył pociech duchowych, da wam za to taki pokój i zgodzenie się z wolą Jego, że większe w nim znajdziesz zadowolenie niż drudzy w rozkoszach i słodkościach wewnętrznych. Rozkoszy tych, jak czytałyście, Pan zwykł udzielać słabszym, którzy też, jak sądzę, nie radzi zgodziliby się oddać je w zamian za męstwo dusz wyższych, które Bóg prowadzi drogą oschłości. I nie dziw, bo przyrodzenie nasze zawsze woli pociechę swoją niż krzyż. O Panie, który znasz wszystką prawdę i nic nie masz przed oczyma Twymi ukrytego. Ty doświadczaj nas, abyśmy i my poznali prawdę i samych siebie. Koniec części czwartej. Czytał Andrzej Gmiterek.